Jeśli opadająca powieka to też Twoja zmora, to zostań koniecznie ze mną i zobacz, jak sobie z nią poradzić. Nałóż najjaśniejszy cień w wewnętrzny kącik i pod łuk brwiowy. Ważne, ten cień powinien być matowy. I teraz najważniejsza rzecz, zobacz, cieniem pośrednim nakładam bezpośrednio na tą opadającą powiekę i zewnętrzny kącik, podkreślam również dolną powiekę. Teraz najciemniejszym cieniem, nie bój się tego cienia, nałóż sobie szerokim pędzlem na około 1/3 powieki i to samo zrób z dołem. Na środek powieki ruchomej nałóż satynowy cień, najlepiej palcem, i zblenduj jeszcze raz wszystko. Teraz bardzo ważna rzecz, czyli zagęszczenie linii rzęs. Następnie rozetrzyj ją bardzo delikatnie pędzlem, tak zwaną kuleczką, żeby tak delikatnie się rozchmurzyła. I teraz najważniejsze, wytuszowanie porządnie rzęs tuszem, który się nie osypuje, nie odbija i nie robi efektu pandy. No i mamy to. Jeżeli jesteś zainteresowana którymkolwiek z produktów, zostaw tutaj komentarz, lista, a wyślę do Ciebie całą ofertę.